Cześć, w tym odcinku dowiesz się, jak szybko zainstalować za darmo VPN, a więc teraz szybkie intro i lecimy z odcinkiem. A więc dobrze, już znajdujemy się na stronie w Proton VPN. To jest darmowy VPN oczywiście. Przed pobraniem tego VPN-a musicie sobie założyć konto na tym serwisie i po założeniu konta, lub możecie zrobić to w późniejszym etapie odcinka, klikacie Download. Ja sobie to wezmę w pobranym. Ok, to już mi się pobrało. Klikam sobie tutaj w instalkę. Teraz wyskoczyło mi kontrola użytkownika, muszę potwierdzić. Ok. I teraz wyskoczyło mi już ikonka do, czyli ten okno instalacyjne, język instalacji polski. Dobra, ja sobie w docelowym zainstaluję sobie w tym folderze. Klikam dalej. Ja już wcześniej to instalowałem, więc klikam sobie tak. Dalej. Instaluj. Program się teraz instaluje. Ok, już nam się zainstalowało. Wchodzimy sobie w to. A nie, to automatycznie się uruchomiło, dobra. I teraz wpisujecie nazwę użytkownika, wasz e-mail. Przypominam, że wcześniej musicie utworzyć konto tutaj. Macie tutaj w lewym dolnym rogu utwórz konto. Hasło. Klikamy zaloguj się. Przypominam, że na wersji bezpłatnej jest dostęp do 3 krajów. Ok, już nam się program uruchomił, zamykam sobie go. I po lewej stronie widzicie tutaj lokalizacja planu free, darmowa, czyli Holandia, Japonia, Stany Zjednoczone. I w tym momencie na darmowej wersji, darmowa wersja jest nielimitowana, więc mogę się połączyć tylko z trzema krajami. A na dole lokalizacja planu plus podaje, że ten plan kosztuje 5 euro, jest no bardzo dużo krajów, możemy się połączyć z bardzo dużą ilością krajów. Włochy nawet są, Litwa, no dobra, mniejsza o to. No i dobra, teraz na próbę połączymy się z Japonią. Łączymy się.
Ok, wyszła mi informacja, połączono z JP, czyli jakimś tam serwerem japońskim i teraz obecnie mój jakby komputer znajduje się w Japonii, więc teraz mogę mieć dostęp do materiału wyłącznie z Japonii, który w Europie jest zablokowany przykładowo do niektórych seriali na Netflixie lub Amazon Prime i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj jeszcze możecie sobie zobaczyć, że macie na żywo podgląd prędkości waszego internetu. No a wiadomo, że VPN potrzebuje dość dobrego internetu, żeby to mniej więcej wszystko płynnie chodziło. Więc to tyle w tym byłoby w tym odcinku. Więc jeśli ci pomogłem, zostaw łapkę. A więc do następnego odcinka. Cześć.